osiem tysięcy dwieście szesnaście zdobytych punktów. Lidia Fidura. Gdyby zliczyć te miejsca, które zajmowała, to chyba, chyba Lidia w tej chwili jest numerem jeden w zabrzańskim sporcie. W dwa tysiące siódmym roku ósma, w dwa tysiące ósmym trzecia, w dwa tysiące dziewiątym bardzo wysokie drugie miejsce, teraz też wysoka piąta pozycja, ale Lidia Fidura to naprawdę dziś jedna z najlepszych polskich bokserek, mistrzyni Polski, mistrzyni Śląska, zdobywczyni Pucharu Polski, wicemistrzyni Unii Europejskiej, ćwierćfinalistka Mistrzostw Świata na Barbadosie. A wszyscy mówią, że gdyby było trochę więcej szczęścia, to medal był pewny, może nawet w tym pięknym złotym kolorze. Wielka kandydatka y, polskiego boksu na Igrzyska Olimpijskie w Londynie, czego oczywiście Lidii serdecznie życzymy, żeby pojechała, poleciała do Londynu. No nie powiemy, żeby zbiła kilka pań, bo nie wypada, ale tak technicznie na punkty po złoto sięgnęła i przywiozła je do Zabrza. Wielkie, wielkie gratulacje, naprawdę fantastyczny sportowiec. Miejsce piąte Lidia Fidura. Pozycja czwarta, osiem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt trzy zdobyte punkty, Olaf Paruzel. Drodzy Państwo, Olafa dzisiaj z nami nie ma, ale to jest pierwszy wielki sukces chyba zabrzeńskiego sportu w dwa tysiące jedenastym roku. Nagrodę odbierze pani Izabela, mama zawodnika. Wielkie, wielkie brawa, drodzy Państwo. Nie wiemy, czy Olaf uciekał przed mamą, czy tak szybko wracał z zakupami, ale to dziś jeden z najszybszych ludzi.